O mój Buddo, ale drogo. Zjadłabym coś zdrowego. Czemu kelnerzy tutaj nie tańczą i nie śpiewają? Na Ubud jadłam w takiej knajpce, tam szaman sam własnoręcznie wyciskał soki. A tu sama chemia. Przynajmniej nie dostanę bali beli. Chodzę na jogę. A ty chodzisz? Bo ja chodzę. Ale joga w Warszawie to nie to samo. Medytujesz? Powinnaś, bo ja medytuję. Wdech i wydech. Namaste. Siostro, jak twoje kundalini? Nie spotykamy się z kimś o niższej energii. Zostawiamy tych ludzi w przeszłości. Już nigdy nie umówię się z kimś o niższej energii ode mnie. Chociaż nigdy nie mów nigdy. <laughs> Byłam w świątyni Tiedzganga i podziwiałam tam naszą kulturę. Ubieram się teraz w stylu boho, bo tak jest najlepiej. W ogóle zacznę chodzić boso wszędzie, zawsze. Nie pokażę moich stópek. Nie za darmo. Sprzedaję w ogóle swoje stópki też. Perwersom. Ale jest to w zgodzie z moim kundalini, więc okej. Na Ubud małpka ukradła mi telefon. <laughs> Ale po co w ogóle nam telefon, siostro? Prawda, siostro? Po co nam telefon? Wdech i wydech. Zjadłabym kraba. Czemu u nas nie ma wodospadów? Ale nie takich. Powinieneś przestać palić. Narkotyki są złe. Na Bali wzięłam grzyby i polizałam taką żabę, ale miałam tripa przez 24 godziny. <laughs> Ja już wiem. Ja już wszystko wiem. Oświeciło mnie, ja już wszystko wiem. Ja po prostu muszę się tam przeprowadzić. Padłam na to jako pierwsza osoba na świecie. Muszę się tam przeprowadzić i robić tam cokolwiek, nieważne. I to nie dlatego, że poleciałam tam po prostu na wakacje i nie musiałam tam nic robić, dlatego było fajnie, tylko ja czuję spirytualistyczne połączenie z tym miejscem. Namaste. Natura, podróże, to mnie kręci, a nie ten pieprzony zgiełk. Właściwie to nic mnie tu nie trzyma.
Dzięki.
A czy jakąkolwiek duszę coś gdziekolwiek trzyma? Powinniśmy wszyscy tam wyjechać. Świat jest taki piękny, Bali jest takie cudowne. Ja nie pasuję do tego świata tutaj. Powinnam była się tam urodzić, a nie na zerzeń. Tam ludzie żyją zgodnie z naturą, z naszą matką ziemią, a wszyscy uprawiają jakieś sporty. Tam grają w taką pitibola i papaje nakładają na stopę i przerzucają do siebie, a u nas... Znaczy tutaj, bo u mnie na Bali tak, ale tutaj nikt nie uprawia sportu. Przecież tu jest tak zimno, nawet w lato. Przenieśmy się tam, proszę. Chciałabym, żeby ludzie tutaj też byli tacy wrażliwi, oświeceni, spirytualistyczni, bogaci, weseli. Bo tam każdy taki jest. A w Polsce nikt. Nikt mnie nie rozumie. Jestem oświecona. Hom. To nie dlatego, że to były moje wakacje. To dlatego, że... I to nie dlatego, że były moje wakacje. I to nie dlatego, że to były moje wakacje. Ani dlatego, że zmieniłam miejsce i mózg trochę zaczął inaczej reagować. Nie. Tu chodzi o duchową przemianę. Hom. Dlaczego u nas nie ma dobrego awokado? Dlaczego u nas nie ma pitahai? Dlaczego tu wszyscy są tacy parszywi? Hom.